No hej, witam, dzień dobry. Kolejne zmagania, gdzie te słońce? O, jest. Kolejne zmagania w upale. Koszę. Chcę pokazać, patrzcie. Jest bardzo fajne porównanie. Na kanale Ksawery na gospodarstwie. Chyba wczoraj czy przedwczoraj pojawił się film z koszenia lucerny sianej w tym roku. Razem z... To była wsiewka w jęczmień. A tutaj ja wsiałem w siewie czystym. I zobaczcie, jaka jest różnica. Też jest fajnie, ale jest dużo ziela. To jeszcze tutaj akurat tak stanąłem, że jest mniej ziela. No ale właśnie takie te proso dzikie rośnie. No to już koszę. Lucerna jest bardzo fajna, wysoka. Tutaj jest, nie wiem, 30 cm, może więcej. Pewnie ona powinna zakwitnąć, no ale mówię, już te ziele się buja. Tutaj wykat, co była siana jesienią z żytem na kiszonkę, to też fajnie teraz odrosła. Także jest ok. Tutaj jest 6 hektarów i koszę 2,5 godziny, już kończę praktycznie. Także mówię, jest porównanie, kto tam chce zobaczyć Ksawerego, porównać. No i tutaj jak jest skoszone, to już ziele nie będzie rosło. Tylko takie rządki właśnie tej lucerny, a jest koszone na 10 cm. Chciałem może więcej, jest, no gdzie więcej, gdzie mniej. O. No wiadomo, tutaj gdzieś, tu jest taki dołek też niby wyżej, a dołek i tam wysycha. A tam na górce też jest ładniejsze. No to tyle chciałem tak pokrótce. Pozdrawiam, cześć.